Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku Gadki Szmatki, czyli przemyśleń, o które nikt mnie nie pytał i nikt mnie nie prosił. Przyznam szczerze, że trochę testuję Was jako widzów tą serią wideo, ponieważ jest ona czymś na wzór mojego osobistego bloga, w którym chciałbym wyrazić swoje er pe gowe przemyślenia. O dziwo, okazuje się, że Gadki Szmatki to w ostatnim czasie najchętniej klikane wideo na kanale Małej Wsi. Pewnie i tym razem ulegliście mojemu clickbaitowemu tytułowi i czekacie na wiadro żółci, które wyleję. Obiecuję, postaram się zachować kulturę i równocześnie powiedzieć Wam, dlaczego odciąłem się grubą kreską od piątej edycji D and D. Chcę być z Wami szczery i nie mam zamiaru ukrywać, że mam jakieś zdanie o obecnej wersji Lochów i Smoków. Jestem bardzo ciekaw, jak odbierzecie to wideo i przyznam, że nieco się stresuję, bo to będzie chyba najbardziej osobista część przemyśleń, jaką dotychczas zamieściłem na tym kanale. No dobra, ale nie ma co przedłużać. Na początek wyjaśnienie. Moje poglądy są moimi własnymi, które wykształciłem grając w R P G nieprzerwanie od piętnastu lat w systemy fantasy i fantasy podobne. Są to poglądy wyrażane z perspektywy zapalonego dedekowca. Regularnie grywałem również i prowadziłem Warhammera Fantasy i Warhammera czterdzieści tysięcy. Myślę, że ponieważ jest to wideo poświęcone D and D pięć, to warto powiedzieć, jakie mam z nim doświadczenie. W dwa tysiące dwunastym roku zapisałem się na playtesty D and D Next. Piątkę kupiłem w roku premiery i zacząłem w nią grać w dwa tysiące szesnastym roku, po tym jak nasza ekipa po ośmiu latach łupania w cztery E stwierdziła, że warto dać szansę czemuś nowemu. Poprowadziłem w tym systemie kilka autorskich przygód, jednostrzałów oraz dwie oficjalne kampanie, Curse of Strahd i Tomb of Annihilation. Obie trwały po około pół roku każda, z częstotliwością grania co tydzień przez cztery godziny. Byłem również graczem w kampanii Princess of the Apocalypse prowadzonej przez Tomka, która z taką samą tygodniową częstotliwością sesji trwała, jeśli dobrze pamiętam, około ośmiu miesięcy. Możemy chyba się zgodzić, że trochę piątki liznąłem. No dobra, to pierwszą rzeczą, za jaką jestem zły na obecne D and D, jest jakość wykonania podręczników. Myślę, że w swoim wywodzie w tym punkcie najwięcej osób zgodzi się ze mną. Wykonanie piątki jest po prostu do dupy. Nie sądziłem, że kiedykolwiek dane mi będzie to powiedzieć, ale Print on Demand z Drive-Thru ma lepszą jakość niż podręczniki od Wizardsów. Do czasu zakupienia Player's Handbook do piątej edycji nigdy wcześniej nie reklamowałem żadnego produktu R P G z żadnej linii wydawniczej. Warhammera, D and D, Dark Heresy, Deathwatch, nic. Jeśli dobrze liczę, to jestem już po trzech reklamacjach na sześć posiadanych pozycji. Mój P H B rozleciał się od stania na półce. To samo stało się z P H B Tomka. Po prostu go otworzył i cały rozdział wypadł na podłogę. Grzbiety książek wyglądają fatalnie, otwieranie powoduje nieprzyjemne trzeszczenie. Cholera, mój egzemplarz Curse of Strahd miał kartę tytułową doklejoną do okładki. Dodajmy do tego fakt, że papier jest naprawdę cienki jak na obecne standardy i nie jest w stanie udźwignąć ilości tuszu użytej do produkcji. Pofalowane jakby mokre kartki to niemal standard. Bardzo często napotykałem na to, że przewrócenie strony lekko spoconym palcem zostawiło rozmazaną plamę. Przy pierwszym otwarciu swojego Dungeon Master's Guide miałem tusz jednego z rysunków odbity na następnej stronie. Internet jest zalany kolejnymi fuck-upami produkcyjnymi Wizardsów. Mój ulubiony przykład to podręcznik sklejony do góry nogami, którego przód jest na tyle. Tak, moi drodzy, jeśli nie wierzycie, to w opisie wideo zamieszczę link do tego, jakie dzieła sztuki wychodzą z drukarni Czarodziejów z Wybrzeża. Koniecznie to sprawdźcie.
Wiem, że lecąca na łeb na szyję jakość produktów do piątki to coś, co jest globalnie zauważane. Powstawało już na ten temat mnóstwo wątków na Reddicie czy N-Worldzie. Na pewno znajdzie się ktoś, kto powie, że dramatyzuje. Być może, ale powiem tak. Gdy kupowałem w dwa tysiące ósmym roku, miesiąc po premierze, zestaw do czwartej edycji D and D, to zapłaciłem za całość sto pięćdziesiąt złotych. Za cały core, czyli P H B, Monster Manual i Dungeon Master's Guide zapłaciłem mniej niż sześć lat później za sam P H B do piątej edycji. Tak, wiem, co to inflacja. Nie zmienia to faktu, że parę lat wstecz kupiłem podręcznik za trzykrotnie mniejszą cenę, również świeżutko po premierze i młócąc w czwórkę niezliczone ilości godzin i niezliczone ilości sesji, mój podręcznik gracza dziś wygląda świetnie. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty, a ja kupuję sobie podręczniki do czwartej edycji, które mają po dziesięć dwanaście lat i nie mam pojęcia, przez kogo były używane i wiecie co? Jakościowo prezentują się lepiej niż jakiś nowo kupiony produkt z piątki. Odnoszę się tutaj tylko do czwórki, ponieważ nie kolekcjonuję trójki poprzednich edycji, ale mogę podać również przykłady z innego systemu. W dwa tysiące dziewiątym roku kupiłem podręcznik do pierwszej edycji Dark Heresy. O ile dobrze pamiętam, ma on około czterystu stron i do dziś trzyma się świetnie, mimo solidnego użytkowania. Jak to jest możliwe, że wszyscy potrafią drukować produkty dobrej jakości, tylko nie największy na świecie R P G? Kickstarterowcy, O S R-owcy, Print on Demand, Copernicus, Chaosium, Lamentations of the Flame Princess i wielu, wielu innych biją wszyscy na głowę jakość piątki. Okej, myślę, że kwestię pierwszą w miarę wytłumaczyłem. Pora przejść do drugiej, chyba ważniejszej. Mianowicie, nie jestem zainteresowany produktami wypuszczanymi w ramach obecnej edycji. Już tłumaczę, co przez to rozumiem. Nigdy z moimi znajomymi nie cierpieliśmy jako R P G-owa grupa tak bardzo, jak grając w Tomb of Annihilation. Jestem naprawdę zawiedziony Curse of Strahd, bo uważam, że przez korporacyjne bzdury to produkt co najwyżej niezły. Wciąż jednak najlepsza w erze piątki przygoda, która wyszła od czarodziejów z Wybrzeża. W sumie mogę powiedzieć tak. Uważam, że kampanie wydawane w tej linii są bardzo złe. To według mnie po prostu złe produkty. Dlaczego tak uważam? Ponieważ każda z nich jest do bólu schematyczna i absurdalna w swoich założeniach. Gracze mają rzucić się na książęta demonów, gracze mają rzucić się na Tiamat, gracze mają rzucić się na podróżującego między wymiarami Licza Acereraka, który tworzy sobie w swoim lochu Boga i mają zaprzestać przy okazji globalnej klątwie banującej wskrzeszanie. Gracze mają nastukać potężnego kilkusetletniego wampira władcę Barovii Strahda von Zarovicha, ale żeby to zrobić, muszą najpierw znaleźć magiczne przedmioty. Mógłbym tak dalej. Nie znoszę faktu, że wszystkie piątkowe kampanie, z którymi miałem do czynienia, są pozornie nieliniowym klepaniem poziomu, żeby na końcu zmierzyć się z bossem z okładki, bo niemal każda z tych kampanii ma na swojej okładce głównego przeciwnika, z którym przyjdzie się zmierzyć bohaterom graczy. Acererak, Tiamat, Strahd, Demogorgon, Halaster, Zariel. Przy obecnej polityce reklamowej Wizardsów nie da się nie wiedzieć, o czym jest dany produkt. Wystarczy choć trochę interesować się R P G i znać świat D and D. Niektóre z przygód nawet nie ukrywają, że zadaniem bohaterów jest pokonanie wielkiego złego, tylko brakuje im poziomu. Na tym właśnie polega Curse of Strahd. To pseudo-sandbox służący wbijaniu levela wymaganego do pokonania złego wampira. Wiem, że zaraz ktoś mi powie, to twój problem. Jak ci się coś nie podoba, to sobie zmień. Dorób sobie. Jesteś po prostu leniwym lub kiepskim mistrzem gry. Wiadomo, mógłbym. Co to za problem zmienić założenia przygody rozpisanej na dwieście pięćdziesiąt sześć stron i dziesięć poziomów? Podorabiać sobie historię, logiczną argumentację, by gracze chcieli... Nie wierzę w to, co teraz właśnie mówię.
By gracze chcieli stawić czoła Demogorgonowi czy Orkusowi, pewnie, że mógłbym to zrobić. Tylko powiedzcie mi, za co w takim razie płacę te sto pięćdziesiąt czy sto siedemdziesiąt złotych? Ilość czasu wymagana do naprawienia Tomb of Annihilation mnie przerosła. Może wyjdę teraz na cebulaka, ale jako klient nie jestem usatysfakcjonowany tym, co dostaję za swoje pieniądze. Nie mam nic przeciwko temu, by zapłacić tyle samo za podręcznik o trzykrotnie mniejszej objętości, ale z dobrze napisaną przygodą. No właśnie, objętość. Z każdej kolejnej przygody śmieję się, że za wyjątkiem tych rozłożonych na dwa podręczniki, dwieście pięćdziesiąt sześć stron to absolutny mus. To tylko pokazuje, jak schematyczne jest tworzenie tych kampanii. Ważniejsze niż dobry content jest dla Wizardsów dopchanie czegokolwiek w ten podręcznik, żeby dobić do magicznej granicy dwustu pięćdziesięciu sześciu stron. Chciałbym jeszcze na chwilę wrócić do tego dorabiania motywacji dla graczy. Wiem, że ostatnio powiedziałem wam w jednym z filmików, że nie jest obowiązkiem mistrza gry motywowanie bohaterów graczy, bo ci powinni być poszukiwaczami przygód. Istnieje jednak pewna granica absurdu, której nie wolno nam przekroczyć. Gdy istnieje groźba, że na świat wylęgną książęta demonów w liczbie mnogiej, albo gdy złowrogi kult chce przyzwać na świat złą boginię, lub gdy potężny licz lepi sobie nowego boga śmierci i zakłóca działania magii na całym świecie, nie oczekuj, że banda niskopoziomowców powie ci: jasne stary, zrobimy to. Kurde, no to jest po prostu głupie. Gdzie są bohaterowie zapomnianych krain? Gdzie do cholery jest Elminster? Śmiem twierdzić, że groźba wylęgnięcia do Faerunu Orkusa, Grasta, Demogorgona, Cactimoi, Dagona i reszty tej śmietanki jest warta jego uwagi. Inną kwestią niż sprawy międzywymiarowej skali jest fakt, że te kampanie po prostu dają graczom od razu poczucie tego, co jest na końcu, odzierając ich z przyjemności odkrywania historii. Pomijam już fakt, że te złe istoty to w większości po prostu wysokopoziomowe potworki siedzące na dupie i czekające, aż bohaterowie graczy przyjdą ich rozwalić. Do tego wszystkiego dodam, że naprawdę nie umiem zdzierżyć tych kampanii reklamowych polegających na zgadywaniu, czego będzie dotyczyć następny produkt. Mam ogólnie takie wrażenie, jakby w tym wszystkim chodziło jedynie o hype, o zbudowanie gigantycznego napięcia, atmosferę oczekiwania, by ludzie kupili produkt. Potem przygoda wychodzi, sprzedaje się, poświęca się jej chwilę uwagi, parę streamów w sieci, a następnie zaczynają się kolejne zgadywanki. Bo co? Bo nowe podręczniki są wypełnione easter eggami, które mają służyć za wskazówki. Naprawdę, czuję się, jakbym zamiast przygody kupował jedną wielką scenę po napisach w filmie Marvela. No dobra, ale wiem, że piąta edycja wypuściła kilka innych książek, które nie są kampaniami. Bez bicia przyznaję się, że Volo's Guide to Monsters naprawdę mi się podobał. Duża dawka inspiracji, lore i pomysłów. Chciałem jeszcze kupić Mordenkainen Tome of Foes, ale boję się, że będę musiał kolejny raz reklamować książkę. Bardzo cenię sobie poprzednie edycje za lore booki, które inspirowały i zachęcały do odwiedzania kolejnych miejsc w uniwersum D and D. W ostatnim czasie kupiłem na przykład Demonomicon, Manual of the Planes, z których mogę czerpać garściami. Uważam, że D and D ma najbardziej rozbudowany i rozpisany świat ze wszystkich er pe gów, jakie istnieją, ale jest on obecnie ograniczony jedynie do Wybrzeża Mieczy. I jeszcze ostatnia rzecz w tym punkcie. Nie jestem fanem nadmiernej popkulturowości w R P G. Reklamowanie przygód jako Mad Max Jurassic Park, podręczniki z Rickiem i Mortym, Acquisitions Incorporated, otwarte deklaracje wzorowania antagonisty jednej z kampanii na Thanosie z Avengers, czy ostatni setting Critical Role, D and D stara się być cool i zależy mu na tym bardziej niż na graniu w R P G. Trochę tak jak w tych kiepskich komediach romantycznych o brzydkich kaczątkach, gdy niepopularna dziewczyna wkracza na salony i zapomina o przyjaciołach z czasów bycia przegrywem. Tak samo D and D wkroczyło do popkultury i zapomniało o tym, że kiedyś było grą.
Dobra, kończę ten punkt i przechodzę do ostatniego, mam nadzieję krótkiego. I tutaj trochę się stresuję, ponieważ nie chcę być źle zrozumiany, ale może tak się stać. Ok? Głęboki wdech. D and D przestało być grą i stało się ruchem politycznym. Kurde, powiedziałem to. Wizardsi uważają, że ważniejsze od informacji przydatnych do gry w Waterdeep jest opisanie tego, że mieszkańcy tego miasta są panseksualni i nie utożsamiają się z żadną z płci. W retoryce ludzi odpowiedzialnych za D and D jest pełno politycznej propagandy, która ma pierwszeństwo nad grywalnością produktów piątej edycji. Chris Perkins oznajmia, że nie wypuści do druku przygody bez silnej i niezależnej postaci kobiecej. Jeremy Crawford uważa, że słowo rasa w D and D jest rasistowskie i należy je w przyszłości usunąć. Nie będę nawet zagłębiał się w bagno, jakim są ich media społecznościowe i próba dzielenia ludzi na tych, którzy według nich i Matta Mercera zasługują lub nie na to, by być częścią D and D w oparciu o swoje polityczne poglądy. Chyba momentem przełomowym dla mnie było usunięcie Zacka Smitha z podręcznika gracza po tym, jak postawiono mu zarzut psychicznego znęcania się nad swoją dziewczyną. Ze wszystkich zarzutów został oczyszczony, jednak Wizardsi byli pierwszymi, którzy rzucili w niego stertą kamieni i coś we mnie pękło, gdy zrobili coś iście stalinowskiego i wymazali go ze swojego podręcznika, choć był on jedną z głównych osób stojących za piątą edycją D and D. W nowych drukach nie znajdziecie już jego nazwiska. Na marginesie uważam, że Zack Smith to straszny dupek i frajer, ale tak się składa, że robi genialne R P G-owe produkty. To, że Harvey Weinstein jest skończonym bydlakiem i został skazany za molestowanie, nie sprawia, że wyprodukowany przez niego Władca Pierścieni stał się nagle złym filmem i powinniśmy go zbojkotować. A powiem tak, nie mam nic przeciwko takim treściom, czy przeciwko temu, że ludzie mają jakieś poglądy. Ale uważam, że gry fabularne są po to, żeby w nie grać. Agenda polityczna D and D i ludzi z nim związanych stała się dla mnie tak bardzo przytłaczająca, że nie mogę już jej znieść. Wydaje mi się, że gra przestała się liczyć. Prawdopodobnie niedługo z ekipy D and D zostanie wywalony Mike Mearls, czyli ojciec chrzestny piątki, ponieważ ten facet ma w dupie poglądy polityczne i dla niego liczy się to, by gra była dobra. Dla niego liczy się Dungeons and Dragons, a nie to, jakie wartości światopoglądowe niesie ze sobą ta marka. Okej, przechodzimy do epilogu. Wszystkie czynniki, o których wam opowiedziałem, sprawiły, że w chwili obecnej nie chcę mieć do czynienia z D and D pięć. To nie jest tak, że go nienawidzę. Nie. Zauważcie, że nie powiedziałem tutaj nic o tym, że D and D jest gównianym systemem czy coś w tym stylu. Uważam, że zasady tej edycji są naprawdę okej i na pewno są grywalne. Myślę też, że to bardzo dobry zbiór zasad dla ludzi zaczynających z hobby. Powiem więcej, nie mam nic przeciwko temu, by rekomendować komuś system D and D pięć, choć zaznaczam, sam mam do niego stosunek raczej obojętny, ale zdecydowanie widzę jego zalety. Nawet dziś rano napisał do mnie kolega z pracy z pytaniem o tę grę i powiedziałem mu, że to jest dobry system do wprowadzenia graczy w świat dedekoidów. Po prostu na chwilę obecną nie mam zamiaru wspierać piątki ze względu na niską jakość zarówno fizyczną, jak i korporacyjne papki rodem z seriali P G trzynaście, które nazywają kampaniami. Do tego wszystkiego naprawdę nie mam ochoty być członkiem politycznych gier, bo gram po to, żeby się dobrze bawić, a nie po to, żeby Donald Trump przegrał następne wybory. Siadając do stołu R P G-owego nie obchodzi mnie to, jakiej ktoś jest płci albo na kogo głosował, z kim sypia, jakiego jest wyznania, koloru skóry lub czy na obiad zjadł mięso. Obchodzi mnie tylko to, żeby ta osoba była chętna do gry. Dlatego też zakochałem się w O S R-ze, ponieważ tam liczy się tylko gra i wspólna zabawa. Nic więcej.
Być może jestem za stary, być może jestem cebulakiem, albo się nie znam, nie wiem. Sami ocenicie ten filmik. Okej. Jest mi lżej, że zrobiłem to wideo, bo od jakiegoś czasu dostawałem od niektórych z Was różnymi kanałami prośby o zrobienie czegoś na temat D and D pięć. <laughs> Myślę, że to nie jest to, czego się spodziewaliście, ale chciałem być z Wami szczery i nie owijać w bawełnę. Jak wspomniałem, jestem trochę zestresowany tym, jak to wszystko odbierzecie i czy dalej będziemy się lubić. No dobra, kończę. Dajcie znać, co sądzicie o tym wideo, dajcie łapkę w górę, jeśli się podobało, lub łapkę w dół, jeśli nie przypadło Wam do gustu. Piszcie swoje opinie w komentarzach, bo jestem bardzo ciekaw Waszego odbioru. Tymczasem do zobaczenia następnym razem i trzymajcie się. Cześć!